Dlaczego na mnie? Pewnie warto głos oddać na każdego z kandydujących, bo każdy ma swój elektorat, własne pomysły. Ja, przedstawiając swój, swój punkt widzenia, powiem tak, o czym niejednokrotnie już wspominałem. Sytuacja miasta nie jest dobra. Jest naprawdę bardzo zła. Można sobie tak infantylnie podchodząc do, do zagadnienia myśleć, no jakieś tam zadłużenie, jakieś tam kłopoty. Nie ma czasu. Ja kiedyś miałem przyjemność być burmistrzem i kiedy będzie mi to dane, wiem, którą szufladkę otworzyć, jakiego dokumentu zarządzać. Mało, wiem też, bo znam przecież wiele ludzi z urzędu, kto jest ile wart i jakie zadanie jest w stanie udźwignąć, a kto nie sprosta tym zadaniom. I dlatego uważam, że z marszu tuż po wyborach, kto by nie wygrał tych wyborów, jeżeli ja, to ja, jeżeli kolega Marek, to Marek, jeżeli pan Tomek, to Tomek, jeżeli pan Rychłowski, to Rychłowski. Na pewno trzeba zmienić styl zarządzania miastem. Trzeba otwarcie skorzystać z najbardziej krytycznych uwag, jakie mają mieszkańcy, ugrupowania polityczne, organizacje pozarządowe. Nie wolno ich lekceważyć.
Do, do tego dojdziemy, dojdziemy, panie Janie. Czyli doświadczenie, tak? Pana atutem jest największym doświadczeniem.
Tak, tak sądzę.
Dobrze. Pan Tomasz Klonowski. To samo pytanie. Dlaczego na pana warto oddać głos?
Ja może tutaj odniosę się do kwestii doświadczenia, bo aby mówić o doświadczeniu, należy je prawidłowo zdefiniować i zasadniczym pytaniem jest, czy doświadczeniem jest sprawowanie władzy dwanaście lat temu w całkowicie odmiennych realiach, w jakich znajduje się Malbork, czy doświadczeniem jest posiadanie doświadczenia zarządzania wielką firmą, zarządzania ludźmi, ze znajomości technik, które pomogą w usprawnianiu naszego miasta, w usprawnianiu naszego Urzędu Miejskiego. Proszę pamiętać, że my nie możemy spocząć na laurach, nie możemy w tej sytuacji, w której się znajdujemy, uważać, że to, co robimy, wystarczy, tak? My musimy gonić inne miasta, gonić naszych sąsiadów, gonić Kwidzyn i Tczew, ponieważ zmarnowaliśmy osiem, osiem ostatnich lat. Nie chcę mówić, że więcej, bo nie chciałbym tutaj sprawiać niektórym osobom przykrości. Natomiast musimy wprowadzić nowe standardy, nowe systemy zarządzania jakością, zarządzania miastem i zarządzania urzędem. Dziękuję.
Rozumiem. Czyli wprowadzić nowe standardy, tak? Pan Marek Charzewski. Czym pan się różni, panie Marku, od innych tych trzech kontrkandydatów?
Od tych trzech kandydatów no, różnię się przede wszystkim tym, że na pewno chcę drastycznej zmiany, zmiany sposobu rządzenia w tym mieście. Jestem silny własnym doświadczeniem samorządowym, już ośmioletnim również. Jestem również silny doświadczeniem osób, z którymi chcę współpracować. Komitet Wyborczy Sojusz Lewicy, Lewica Razem jest komitetem, w którym mamy osoby, które są doświadczone w samorządzie, w wielu samorządach i doświadczeniem tych osób jestem również silny ja, dlatego nie będzie to zmiana, która będzie tylko powierzchowna czy, czy zmiana ludzi. To będzie zmiana sposobu zarządzania miastem. Wspólnie z mieszkańcami i dla ich dobra.